Siema, e, witam Was w kolejnym zadaniu z podstawy. E, Dzisiaj sobie zrobimy zadanko z treścią. <clears throat> Dobra, lecimy. Grupa znajomych wyjeżdżających na biwak wynajęła bus. E, Koszt wynajęcia busa jest równy dziewięćset sześćdziesiąt złotych <clears throat> i tę kwotę rozłożono porówno pomiędzy uczestników wyjazdu. Do grupy wyjeżdżających dołączyło w ostatniej chwili dwóch znajomych. Wtedy koszt wyjazdu przypadający na jednego uczestnika zmniejszył się o szesnaście złotych. Oblicz, ile osób wyjechało na biwak. No dobra, tutaj skorzystamy pewnie ze średniej arytmetycznej, no bo tak. Ta kwota to jest dziewięćset sześćdziesiąt złotych, tak? Dzielimy na ilość osób. Niech, niech x to będzie ilość osób. Zapiszmy sobie x, liczba osób. No i wychodzi nam m, czyli m to jest e, kwota na osobę, tak? Dobra. E, no i do grupy wyjeżdżających dołączyło w ostatniej chwili dwóch znajomych. Wtedy koszt e, wyjazdu jakby zmniejszył się, no to jest, to jest logiczne, bo dzielą na więcej osób. Więc po prostu dziewięćset sześćdziesiąt dzielimy na więcej osób, o dwie więcej, czyli przez x plus dwa. No i wtedy ta kwota zmniejsza się o szesnaście, czyli mamy m minus szesnaście. No co, mamy dwa równania, dwie niewiadome, więc powinniśmy sobie poradzić. Dobra, wstawmy za m dziewięćset sześćdziesiąt przez x, czyli mamy dziewięćset sześćdziesiąt przez x plus dwa, to się równa dziewięćset sześćdziesiąt przez x minus szesnaście. No i rozwiązujemy to normalnie. Przerzucamy sobie wszystko na lewo. Mamy dziewięćset sześćdziesiąt podzielić przez x plus dwa minus dziewięćset sześćdziesiąt przez x plus szesnaście to się równa zero. E, oj, sorki. No x jest dodatnie, e, także e, jasne, jasne, że tutaj ta minus dwójka i zero. No nie musimy pisać tej dziedziny, napiszemy po prostu, że x jest dodatnie, no bo musi być dodatnie, bo x to liczba osób. Jakby tak. Dobra. E, czyli mamy dziewięćset sześćdziesiąt przez x plus dwa, sprowadźmy do wspólnego mianownika. E, x plus dwa, x. Czyli tutaj musimy pomnożyć przez x, dziewięćset sześćdziesiąt x minus dziewięćset sześćdziesiąt razy x plus dwa i jeszcze dodać szesnaście e, x plus dwa, szesnaście x razy x plus dwa. Dobra. To ma być zero. E, dobra. Czyli mamy po prostu coś takiego. dziewięćset sześćdziesiąt x minus dziewięćset sześćdziesiąt x minus dziewięćset sześćdziesiąt razy dwa, czyli to jest tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Dodać szesnaście x kwadrat, dodać trzydzieści dwa x, podzielić przez x plus dwa razy x, ma być równe zero. dziewięćset sześćdziesiąt x się skraca, zostaje szesnaście x kwadrat, dodać trzydzieści dwa x minus tysiąc dziewięćset dwadzieścia.
No i skoro mamy rozwiązać, że to się równa zero, no to po prostu licznik musi być zerem, tak? Skoro będzie rozwiązanie jakieś, jakieś równe zero. Czyli tak, no podzielmy najpierw przez cztery sobie, będziemy mieć cztery x kwadrat, dodać osiem x i tutaj minus czterysta osiemdziesiąt, jak się nie mylę. No dobra, i to ma być zerem. No i znowu przez cztery podzielmy, to będzie x kwadrat dodać dwa x minus sto dwadzieścia równa się zero. Zatem delta to jest p kwadrat, czyli cztery dodać czterysta osiemdziesiąt, czyli mamy, czyli mamy tutaj czterysta osiemdziesiąt cztery. A zatem pierwiastek z delty to jest pierwiastek z czterystu osiemdziesięciu czterech, a pierwiastek z czterystu osiemdziesięciu czterech to jest dwadzieścia dwa. Czyli tak, x jeden to się równa minus dwa odjąć dwadzieścia dwa przez dwa, czyli mamy minus dwanaście, no a x dwa to jest minus dwa dodać dwadzieścia dwa, czyli dwadzieścia przez dwa, a zatem dziesięć. No, tak jak sobie powiedzieliśmy, x jest większy od zera, więc tutaj mamy sprzeczność. No a zatem x jest równy dziesięć. No i teraz wracamy, co policzyliśmy. Liczba osób na początku, no to na początku było dziesięć osób, tak? I ile osób wyjechało na biwak? Na początku było dziesięć, ale wyjechało o dwie więcej. Na biwak tak naprawdę wyjechało x plus dwa. No a zatem odpowiedź napiszmy finalną. Na biwak wyjechało dwanaście osób. No i to jest rozwiązanie. Dobra, dzięki za wysłuchanie. No i zapraszam do kolejnych filmów. Siemano.